Cześć, witam Ciebie w kolejnym odcinku serii Świadectwo dwa zero, gdzie dzielę się z Wami świadectwami. Dzisiaj kolejna ciekawa historia, myślę, że wielu na nią czekało, ponieważ będzie o tym, jak rozeznałem wybór studiów teologicznych i jak też widzę tą decyzję dzisiaj. Serdecznie zapraszam. Ta historia zaczyna się w Gdańsku, ponieważ tam przez rok po szkole średniej mieszkałem. Pierwsze studia okazały się nie być tymi. Rozeznałem, że to nie są studia dla mnie, to nie jest miejsce dla mnie. Bardzo szybko z nich zrezygnowałem, poszedłem do pracy, poznawałem w międzyczasie wiele ludzi i szukałem siebie w tym świecie, szukałem miejsca dla siebie. I od początku ta teologia gdzieś tam mi chodziła, jednak wiadomo, kierowałem się tym, aby mieć dobry zawód, aby mieć dobrą pracę, żeby po prostu robić to też, co w życiu lubię. A język angielski bardzo lubiłem i lubię nadal. Jednak studia pokazały mi, że raczej to nie jest to, czym chcę się do końca życia zajmować. Spędziłem w tym Gdańsku rok. Poznałem świetnych ludzi w różnych duszpasterstwach i wspólnotach miałem okazję być i różne rzeczy przeżywać. Ale ten rok dobiegał końca i trzeba było się określić, podjąć decyzję, co dalej ze swoim życiem robię. I zanim ta decyzja nastąpiła, pojechałem z pewnym duszpasterstwem akademickim na Lednicę, czyli te spotkania młodzieży, które odbywają się niedaleko Gniezna, niedaleko Poznania, na polach lednickich. I w tamtym czasie pamiętam, że jedna ze znajomych zachęcała mnie do tego, aby pójść na modlitwę wstawienniczą. Ja wtedy zmagałem się oczywiście z różnymi problemami, uzależnieniami, szukałem siebie, sam siebie też gubiłem często przez różne rzeczy. I nie byłem do tego w ogóle przekonany, do takiej modlitwy wstawienniczej, nie byłem przekonany, czy aby na pewno ja potrzebuję takiej modlitwy. Ale koniec końców stwierdziłem, mam czas rozeznawania, nie wiem co dalej. Zakładałem naprawdę wszystkie możliwe opcje, wszystkie możliwe ścieżki, łącznie z kapłaństwem. I postanowiłem, ok, pójdę na tą modlitwę. Modlitwa w sumie nie zaszkodzi, a może się przyda. Ludzie mogą się za mnie pomodlić. Więc stałem w tej kolejce, zastanawiałem się, o co ja mogę poprosić, o co chcę, żeby się pomodlili dla mnie ci ludzie, żeby się wstawiali za mną. No i bardzo myślałem właśnie nad wyborem ścieżki życiowej, właśnie czy powinienem, czy mam powołanie do bycia mężem, do bycia ojcem w przyszłości, czy raczej mam powołanie do bycia księdzem, albo zakonnikiem, albo misjonarzem. W jaki sposób ja mam siebie dawać ludziom. Z takimi myślami gdzieś tam w tej kolejce stałem, podchodzę do pary osób, która się miała za mnie modlić i ku mojemu zdziwieniu te osoby, które się za mnie modliły, to były mężczyzna i kobieta, świeżo upieczone małżeństwo. I odebrałem to jako taki subtelny znak Pana Boga, że Marek, zobacz, stawiam Ci takich ludzi wspaniałych, szczęśliwych, wierzących, Jakby zobaczyłem, że hej, ja chcę tak samo jak ci ludzie, ja chcę tak samo jak oni. I pamiętam, że po tej modlitwie miałem taki większy apetyt na Boga, na Jego Słowo, że Go bardziej szukałem. I właśnie na przestrzeni potem kolejnych dni czytałem Słowo Boże, zaglądałem do czytań z dnia i pewnego dnia natrafiam na czytanie z księgi proroka Jeremiasza z pierwszego rozdziału. Były to wersety na pewno od czterech do dziesięciu, może więcej, ale ta scena, o której chcę mówić, to jest powołanie proroka. A więc księga proroka Jeremiasza, rozdział pierwszy, wersety od czterech do dziesięciu i to brzmi następująco. Pan skierował do mnie swe słowo mówiąc: zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię, zanim ujrzałeś światło dzienne, jam Cię poświęcił i ustanowił prorokiem narodów. I ja czytam te pierwsze wersety i myślę sobie, jeny, jak to we mnie pracuje, aż czuję, jak tutaj w sercu mnie to słowo porusza. I mówię, hmm, Panie Boże, czyżbyś Ty powoływał mnie przez te słowo na teologię, właśnie na studia teologiczne? A przyznam, że w tamtym czasie i w tamtych dniach tak się zastanawiałem, a może ta teologia, a może ta teologia. I dostaję taką odpowiedź w słowie. Ale oczywiście oprócz marzeń, pragnień pojawiają się różnego rodzaju wątpliwości i tak było wtedy. Miałem wtedy dwadzieścia lat, byłem młodym człowiekiem. Pierwszy wybór studiów okazał się nie być zbytnio właściwym dla mnie. To trochę zachwiało moją taką pewnością siebie. I pamiętam, że miałem mnóstwo wątpliwości, na przykład to, że nie lubiłem czytać książek, więc moja wiedza jest trochę ograniczona, że nie będę oczytany, że nie będę wystarczająco dużo wiedział, żeby być no, profesjonalistą, żeby być magistrem teologii, żeby może w przyszłości uczyć innych. Bałem się też, że właśnie sobie nie poradzę ze względu na mój młody wiek. Dodatkowo też wystąpienia publiczne bardzo mnie mocno stresowały, nie lubiłem tego wtedy robić i czułem się bardzo niepewnie w tych sferach. Ale co czytamy dalej? Prorok odpowiada: ja jednak rzekłem, ach Panie mój, oto nie umiem przemawiać, gdyż jestem zbyt młody. Lecz Pan rzekł do mnie: nie mów, jestem zbyt młody, bo pójdziesz do kogokolwiek cię poślę i będziesz głosił cokolwiek ci zlecę. Nie lękaj się ich, bom ja jest przy tobie, by cię ocalić, mówi Pan. Dla mnie to było niesamowite, ponieważ moje wątpliwości, które się we mnie pojawiały, były dokładnie w tym czytaniu.
Dokładnie w tym czytaniu z tamtego dnia. I dzisiaj po czasie to totalnie widzę, że, że to były moje wątpliwości, ale co czytamy dalej w tym czytaniu? Wtedy Pan wyciągnął swą rękę, dotknął ust moich i rzekł do mnie: oto słowa moje wkładam w Twoje usta. Patrz, ustanawiam Cię dzisiaj nad narodami i nad królestwami, aby wykorzeniać i burzyć, wytracać i rozwalać, aby budować i sadzić. I to też mam wrażenie, że jest dzisiaj moim udziałem. Ktoś niedawno na Instagramie mi napisał, napisał, że zburzyłem jego jakiś tam obraz chrześcijaństwa czy coś takiego. Rzeczywiście to, co ja robię w internecie już od kilku lat, często właśnie burzy jakieś fałszywe obrazy chrześcijaństwa wasze i innych ludzi. Dzisiaj ja nie mam problemu aż takiego, oczywiście się w tym ciągle ćwiczę, trenuję i uczę, ale nie mam problemu, żeby stanąć przed ludźmi i coś opowiedzieć, coś przekazać, żeby zaświadczyć o Panu Bogu. Mając praktyki szkolne, bardzo często po prostu prowadziłem lekcje, dzieliłem się świadectwem i przychodziło mi to z ogromną łatwością. Bardzo często też, jak byłem gdzieś zapraszany, to ja po prostu mówiłem: Panie Boże, Ty mnie wybrałeś, Ty mnie posłałeś, Ty mnie zaprosiłeś, więc wierzę, że będziesz mnie uzdalniał. I tak samo powiedziałem na początku: Panie Boże, ja idę na teologię, Ty mnie wybierasz. Nie wiem, gdzie będę pracował, nie wiem, co będę w przyszłości robił, jak będę posługiwał, kim będę, ale ufam Twojemu słowu i wierzę, że to jest obietnica dana mi przez Ciebie, Boże. I idę za tą decyzją. I na tej podstawie wybrałem studia teologiczne. I na przestrzeni ostatnich pięciu lat widzę, że ufność temu słowu przynosi niesamowite owoce. Naprawdę zaczynam występować w różnych miejscach, być zapraszanym do różnych miejsc i nie czuję takiego stresu. Oczywiście ten stresik, trema tak zwana pojawia się, ale ja dzisiaj idę i z taką, mam wrażenie, nadprzyrodzoną odwagą, ponieważ ta odwaga nie pochodzi ze mnie. Czuję to, że ta odwaga nie pochodzi ze mnie, bo po ludzku myślę sobie, jestem niewystarczający, ale potem mówię: Panie Boże, ja ufam Twojemu słowu, że Ty chcesz się mną posługiwać, że wkładasz Twoje usta, w, Twoje słowa w moje usta, żebym ja głosił Twoją chwałę, żebym ja głosił to, jaki jesteś i jakie cuda działasz w moim życiu. I to był bardzo mocny taki krok, który zadecydował o tym, w jakim kierunku będę szedł, w jakim kierunku moje życie będzie postępowało. Naprawdę widzę na przestrzeni lat, że pójście za tym fragmentem z Księgi proroka Jeremiasza i wracanie do niego w bardzo wymagających i, i takich trudnych po ludzku momentach daje mi niesamowitą siłę i potwierdza też to, jaka jest moja droga i jakie też owoce ta droga zaczyna rodzić. Dla mnie to jest ogromne wow, że na podstawie takiego fragmentu potem wybieram różne kierunki, różne ścieżki i poznaję wspaniałych ludzi, dzięki którym się rozwijam, dzięki którym nabieram właśnie tych umiejętności. Poznaję ludzi, którzy kierują mnie do jakiejś wspólnoty albo na jakieś rekolekcje, że poznaję ludzi, którzy mnie jakoś ubogacają i wyzwalają, jakby Pan Bóg się nimi posługuje i, i dzieją się obietnice dane mi przez te słowo. Tak? Jak jest napisane, że nie mów, jesteś zbyt młody. I ja dzisiaj mówię, hej, ja nie jestem zbyt młody, bo Pan Bóg dał mi obietnicę i Pan Bóg chce się mną posługiwać. Dodaje mi to ogromnej pewności siebie, nie tylko takiej ludzkiej, ale przekonania, że ja idę głosić Boga, ja idę głosić Jezusa i Jego Ewangelię. I jeżeli będę głosił Boga, jeżeli będę głosił Jezusa i Jego Słowo, a nie siebie, to Bóg się będzie pod tym podpisywał. I taką nadzieją, taką radością żyję. Więc to jest świadectwo na dzisiaj. Jeżeli Ciebie to ujęło, jeżeli myślisz o pójściu na teologię albo znasz kogoś, komu potrzebny jest taki czas rozeznania, podeślij może mu to wideo, żeby się ta osoba mogła zastanowić, rozeznać. Mi trafienie na słowo z dnia bardzo pomogło i było to takim kamieniem milowym w podjęciu decyzji o pójściu na studia teologiczne. Mam nadzieję, że to świadectwo Ciebie jakoś uderzyło tak pozytywnie, zainspirowało do tego, żeby zaglądać do czytań z dnia, żeby zaglądać, zaglądać do słowa, inspirować się i wsłuchiwać się w to, co Pan Bóg chce powiedzieć nam każdego dnia w swoim słowie. Serdecznie Ciebie zapraszam do tego, żeby mieć Pismo Święte, Biblię pod ręką, żeby mieć aplikację z Pismem Świętym na swoim telefonie, żeby może jakiś zeszyt formacyjny kupić albo założyć, żeby rozważać tam Słowo Boże, żeby modlić się Słowem Bożym, ponieważ Słowo Boże jest pożyteczne do kształtowania, do każdego dobrego czynu i między innymi do tego, żeby wybrać jakieś studia, między innymi do tego, żeby zadecydować o przyszłości, między innymi do tego, żeby wydobyć z człowieka to, co jest dobre, to, co Pan Bóg złożył. Jak zawsze na koniec się rozgadałem. Dobra, na dzisiaj to tyle. Jeżeli uważasz, że ten materiał był wartościowy, podaj dalej. I dzięki, do usłyszenia za tydzień w kolejnym świadectwie, w kolejnym odcinku serii Świadectwo dwa zero tutaj na moim kanale. Pamiętaj o subskrypcji, aby być na bieżąco. No i co? Widzimy się za tydzień. Pozdrawiam, cześć.
To wideo powstało dzięki wsparciu patronów. Dziękuję Ci za dotychczasowe wsparcie, a jeżeli chcesz, aby takie materiały powstawały, możesz wesprzeć mnie na portalu Patronite lub poprzez darowiznę. Szczegóły znajdziesz w opisie filmu. Dzięki i do usłyszenia.